Tutaj mamy takiego assembly loop do montażu właśnie silników. Mam dwa rodzaje tego. We wcześniejszych moich filmikach można zobaczyć przy Passacie dwa zero F S I, że montowałem jeszcze na takiej drugiej paście. Bardzo dobre, takie dosyć mm, wysoka lepkość, to chroni przed pierwszym startem na sucho, więc sobie będziemy po lekku działać. Także ja montuję, czyszczę te wszystkie tu powierzchnie, smaruję, wkładam odpowiednie szklanki na odpowiednie miejsca, smaruję je od spodu, od spodu na tych nowych szklankach, tutaj te miejsca, gdzie panewkowanie jest, czyli wałek ssący wydechowy, to składam, wy oglądacie, robimy potem pomiar kontrolny i składamy dalej, rozrząd i tak dalej.
trzynaście niutonometrów. Wszystkie te na środku, a ta jedna dwadzieścia trzy niutonometry. Te trzy śruby tutaj na samym początku, gdzie trzymają, gdzie są zębatki, dwadzieścia trzy niutonometry, reszta trzynaście niutonometrów.
No i dobra, mamy wałki poskładane, szklanki założone. Yy... Teraz będziemy składać oczywiście rozrząd. Yy, miałem cofnięty wa- wał korbowy, tam sobie założyłem koło pasowe. Cofnąłem, żeby po prostu jakby gdyby co, miały mi zawory docisnąć tłoka, to nie docisły. Teraz po prostu założę znacznik, osłonę, ustawię na znak, no i powinno suchy. Kluczem wiadomo, tu jest jeden znak, tu jest drugi. Drugi to jest takie oczko, to wam pokazywałem. No i musi być między tym a tym znakiem, zna-, na, są znaczniki na łańcuchu, musi być osiem ogniw. Trzeba kluczem sobie tutaj ponaciągać, nastawić i tam na, e, zębatce od wału korbowego też jest znak jeden i to trzeba tak właśnie poskładać w ten sposób. Działamy dalej. Dobra. Pokrywę rozrządu mamy założoną, rozrząd mamy złożony, ustawiony na znaki, tak wszystko już dwa razy silnikiem, nawet cztery razy już obkręciłem. Fajnie powychodziły te wymiary, bo tu na ssących wyszło gdzieś w granicach zero przecinek siedemnaście milimetra. Tu na wydechowych, yy, w granicach zero przecinek dwadzieścia siedem, maksymalnie niecałe zero przecinek trzydzieści, czyli jest duży zapas, bo jest od zero przecinek dwadzieścia pięć do zero przecinek trzydzieści pięć, więc jest, można powiedzieć, tutaj idealnie, tak samo jak na ssących. Yy, no co, bardzo ważna rzecz, trzeba bardzo dobrze uszczelnić tą pokrywę, bo będzie lewy luft brało przez tą pokrywę i zakłócało dawkę paliwa i tak dalej. Tam jest przepływomierz, tam wymienimy tą puszkę, bo jest uszkodzona.
Żeby was nie zanudzać, tam jeszcze mam koło pasowe do zmontowania, pasek, yy, rolkę prowadzącą, alternator skręcić, pokrywę założyć. No i widzimy się, jak będę miał to wszystko poskładane i będziemy odpalać. Zobaczymy efekty, efekty ustawienia luzów zaworowych. Wymienimy tą uszkodzoną puszkę, gdzie lewy luft brało. Także za sekundę się widzimy. Więc tak, no co, autko poskładane mamy, zrobimy jazdę próbną. Teraz na benzynie pojeździmy. Tak sobie chodzi, nie wiem, czy to słychać. Silnik jeszcze lekko powyżej zimnego, wskazówka dźwignięta. Ale chodzi fajnie. Nie wiem, czy to będzie słychać. Nie, jeszcze nagramy jak ten. Przejedziemy się, zobaczymy, jak jeździ, czy falują obroty, czy nie falują obroty. No na razie jest dużo ciszej, na pewno. Luzy zaworowe na to mają duży wpływ. Wymieniona puszka z nieszczelnością. Pojeździmy, zobaczymy, jak się to wszystko poukłada i potem na gazie. Dobra, jedziemy, jazda próbna na benzynie cały czas jedziemy. Na razie wszystko ok, nie ma falowania. Auto o wiele ciszej chodzi. Także postępy są duże. Postępy są duże. Jeszcze dolejemy płynu, bo prawdopodobnie troszeczkę zeszło, sądząc tutaj po temperaturze. Niby jest ok, ale może brakować, bo tam jeszcze troszeczkę brakowało, więc pouzupełniamy te wszystkie płyny. I zobaczymy później, jak na gazie chodzi. No ja uważam na razie naprawę za zamkniętą. Jeszcze wam pokażę pod maską, jak to, jak to praktycznie wygląda. Mam nadzieję, że komuś to również pomogło z Toyotą, z falowaniem obrotów, nierówna praca silnika. Jeszcze wam zamknę, jak to, jak to chodzi przy zamkniętej masce. Eee, no i tyle. No. Nie tylko maskę. Tak chodzi właśnie, że tak powiem, na kamerce tak słychać jak słychać, ale naprawdę super chodzi. A tak chodzi aktualnie na zamkniętej masce. Praktycznie go nie słychać. Jakaś tam roleczka może jedna. Także spoko. Obrotomierz. Obrotomierz trzymie te wyznaczone swoje. No i pięknie. Także jeszcze raz dzięki wszystkim za oglądanie. Łapeczka w górę, subskrypcja. Do następnego filmu. Narka.